Witam Was serdecznie po tygodniowej przerwie. Tak się złożyło, że miałam trochę zajęć, trochę nie domagałam, może fizycznie, miałam wyjazd i tak się złożyło właśnie, że minął szybko tydzień. Zapraszam Was dzisiaj na krótki przegląd mojego zamówienia, a także przedstawienie wyjątkowej super oferty, którą przygotowało dla Was Oriflame. Jest to tygodniówka, czyli ważna do soboty włącznie. Dodam jeszcze do mojego wstępu do filmu prośbę o lajki pod filmem, subskrypcję kanału i włączenie dzwoneczków. Bardzo dużo osób, które ogląda mój kanał, nie subskrybuje go, więc zachęcam. To nic nie kosztuje, naprawdę. Nie będzie Wam nikt żadnych opłat pobierał. Ja też nie. <laughs> Chyba że sami postawicie kawkę. No, albo po prostu będziecie oglądać reklamy. To też bardzo wspiera kanał. Wiecie, no, wiem, że reklamy czasami się powtarzają, nudzą i tak dalej, ale warto jest, nie wiem, iść siusiu zrobić na reklamie. Niech sobie leci, chociaż jedną, góra dwie, no taka prośba ode mnie, obejrzcie może w całości. Oczywiście taka, która Was zainteresuje, zgodna z Waszymi preferencjami, jak tam zaznaczacie czasami na YouTubie, które reklamy Was interesują, a które nie. No i tak, no jak obejrzycie jedną reklamę, no to ja sobie zarobię, YouTube sobie zarobi, a jak sobie YouTube zarobi, to automatycznie winduje i poleca mój film. Tak samo ważne i fajne by było udostępnienie. Jak macie znajomych, którzy się malują, lubią kosmetyki, makijaże, pielęgnację, zróbcie tam tą strzałeczkę, udostępnij i wyślijcie tej osobie. Może akurat obejrzy mój film, ale samo udostępnienie też jest bardzo ważne dla algorytmów YouTube'a. Zatem nie przedłużam, zaczynajmy. Jak już tradycją się stało, na początek kawusia i dziękuję bardzo Ani B. Tutaj musiałam dodać tą literkę, dlatego że mam dużo obserwatorów o imieniu Ania, obserwatorek właściwie, subskrybentek i chciałam właśnie zaznaczyć, że to Ania B. Postawiła podwójną kawkę. Bardzo, bardzo Aniu dziękuję. Również bardzo serdecznie i jestem wdzięczna za kawki. Dziękuję Julii, Roxanie i Beatce. Bardzo, bardzo Wam dziękuję. Możecie oczywiście, jak chcecie, postawić mi kawkę wirtualną. Link do kawek jest w opisie pod filmem. Także Wasze zdrowie, moje kochane. Mam przepyszną kapucinkę.
Najpierw może zamówienie, które mi przyszło po 2 dniach. W niedzielę rano złożyłam zamówienie, a przyszło we wtorek. Także super, już się wszystko naprawiło. I co zamówiłam? Zamówiłam sobie, słuchajcie, z tej serii Novage Plus, zamówiłam sobie krem na noc. Bo stwierdziłam, że właśnie mi brakuje, jeżeli chcę całą pielęgnację Novage Plus używać, no to muszę mieć krem na noc. Od razu Wam pokażę, co to jest za preparat, można tak powiedzieć, produkt. Taka jest konsystencja kremu. I on jest tak treściwy, tak bogaty, że to po prostu szok. A wydajny, słuchajcie, bardzo. O. Oczywiście to jest najdroższa linia Novage Plus, tylko teraz jest oferta właśnie tygodniowa, do której przejdziemy za chwilkę. I to jest Multi-Active Anti-Aging Night Cream Rich, Bioceramidy Pro plus Advanced Night Sync. To jest krok czwarty w pielęgnacji, tutaj mamy zaznaczone. Krok czwarty. Używam, i to z reguły na noc, mgiełki rewelacyjnej, bardzo dobrze nawilżającej Novage Plus. Micro Essence Multi Mist. Jest to z kwasem laktobionowym, glukan probiotik. Oczywiście wszystkie te produkty będziecie mieć podlinkowane, bo warte są podlinkowania i zainteresowania się. I tę mgiełkę używam z reguły na noc. Rano psikam się mgiełką Wellosophy, tak, bo uwielbiam. Jeżeli chodzi o Novage Plus, nie mam w tej chwili żadnego serum z tej linii. Mam natomiast, kończę serum Optimals Even Out, więc sobie to używam. To jest jak mleczko. Nie wiem, co będzie, jak się skończy. Muszę szybko jakieś serum zamówić. Krem pod oczy stosuję dwa. Novage Plus to jest liftingujący, to jest anti-aging, przeciwzmarszczkowy. I jeden jest ten zielony, jest właśnie z biokolagenem, Wrinkle Smooth Eye Cream. To jest właśnie krem przeciwzmarszczkowy i ten krem stosuję na noc. I tutaj mamy zaznaczony drugi krok w pielęgnacji. No jak tam chcemy. Ja jako trzeci, można powiedzieć, stosuję. Drugi krem to jest Novage Plus Lift and Firm Eye Cream. I to jest Bio Aspartolift Plus i Vital Tech. Oczywiście też te kremy dwa będziecie mieć podlinkowane. To są już drugie moje kremy, te same, dokładnie te same, już raz je używałam. Byłam bardzo zadowolona, więc sobie znowu je zamówiłam. A na dzień stosuję dwa kremy. Jeżeli robię makijaż, i tutaj tak już obczaiłam, opatentowałam sama sobie sposób. Jeżeli robię makijaż, to używam lekkiego kremu na dzień. Oczywiście żaden z nich nie ma SPF-u. Są z SPF-ami, natomiast ja zamawiam bez. Novage Plus Multi-Active Anti-Aging Day Cream Light. Biori Barrier plus Advanced Pollution System. Ja Wam pokażę konsystencję tego kremu, bo jest rewelacyjna też, bardzo leciutka, ale treściwa. To jest pompeczka, patrzcie. To jest jak emulsja. Naprawdę tak fajny krem, delikatny, ale też bardzo, bardzo wydajny. Pachnie bardzo, bardzo delikatnie, świeżo, łagodnie. I ten krem na dzień, powiem Wam, mnie bardzo zachwycił. Bardzo, uwielbiam teraz, uwielbiam. Już tę pielęgnację już stosuję gdzieś około tygodnia. Jeżeli nie robię makijażu, to nakładam Day Cream Rich. <laughs> Multi-Active Anti-Aging, tak samo Biori Barrier, Advanced Pollution System. I też Wam pokażę konsystencję, porównam jeszcze z tamtym kremem, już mam takie zużycie. Jest też bardzo bogaty i treściwy. Ale lżejszy od tego na noc oczywiście. Jest taki, no, taki idealny, idealny. Zapach jest bardziej pudrowy niż tego, ale fajny. Tak, też delikatny, bardzo delikatny. I teraz Wam porównam te dwa kremy. No, to jest na dzień, to jest na noc. Czuję, że te kremy będę miała i miała i miała, bo naprawdę tak mała ilość wystarczy, żeby posmarować całą twarz. Jeszcze przeciągam na szyję dekolt, ale na dekolt i szyję daję taki produkt. Novage, już nie plus, Novage. I to jest szyja i dekolt, Sculpting Serum. No, to jest serum ujędrniające nam szyję i dekolt. I tutaj jest 75 ml. Kremów jest normalnie standardowo 50. Tego na dzień też jest 50. Mgiełki mamy 100 ml. I jeszcze mam takie serum niebieskie, bardzo małe zużycie, bo jest bardzo wydajne.
24 godziny intensywnego nawilżenia, to jest Power Drops, Polyglutamin Acid i Hydrolyzed Red Algae, czyli hydrolat z czerwonych alg i poliglukamid, kwas poliglutaminowy. Rewelacja, patrzcie, jakie to jest gęste. Ja mam jedno jeszcze w zapasie. Także to by było, jaka jest moja pielęgnacja poranna i wieczorna. Widzicie, jak szybko, rano, wieczorem już minęło. I teraz to zamówienie właśnie. Więc domówiłam sobie ten krem na noc. No i w ostatnim zamówieniu moim znalazła się mgiełka. Nigdy jej nie miałam, będę testować. D1 Makeup Pro Face Mist. I też z linii D1 Makeup Pro On Screen Finish, niby primer. To jest baza pod makijaż, pod podkład. Też będę testować. Ona ma za zadanie, ona ma dużo zadań w ogóle. Ma wygładzić, ma tam utrzymywać makijaż, wiadomo, ale będziemy to testować. Będę ja dla Was.
Łyczka kawki. Co ja to jeszcze zamówiłam?
I dwa produkty dla kogoś. Zobaczycie niedługo dla kogo. Konturówka w odcieniu Diva Burgundy i pomadka z linii Giordani Gold. Jest to Iconic Lip Elixir SPF 15. Te moje ukochane pomadki. I ta jest w odcieniu Plush Berry. Tak. Także to jest całe moje zamówienie, bardzo małe, no bo to już jest kolejne z tego katalogu. Drugie chyba. Jeszcze będzie chyba jedno, bo właśnie mamy ofertę. I muszę sobie domówić serum. Nie mam serum z Novage Plus, no. Muszę domówić. I teraz jest w promocji olejek, mój ukochany do demakijażu. I teraz przejdziemy sobie od razu, mam przed sobą komputer, no bo nagrywam telefonem, to nie mogę w telefonie patrzeć. Najlepsze oferty i na ten tydzień od niedzieli do soboty mamy wiosenny zastrzyk energii dla skóry do minus 50%. I lecę teraz po stronie, może Wam tutaj wkleję, albo będę mówić, a strona będzie Wam się wyświetlać. Mamy tak, oczywiście to, co polecam, tutaj jest serduszko. Jest to intensywnie regenerująca maseczka na noc Novage Plus. Patrzcie, jaka cena, po prostu żal nie brać. Kapsułki, rybki, intensywnie odżywcze kapsułki do twarzy Novage Plus. Następnie mamy ultra lekki krem ochronny, tak, na dzień Novage Plus.
Proceuticals SPF 50, 30,79. Oczywiście to są moje ceny jako partnera biznesowego. Tutaj mamy koncentrat, no ale wszyscy mamy 50% teraz od cen tych regularnych. Tutaj mamy koncentrat retinolu, jeśli ktoś jest zainteresowany, Novage Plus Proceuticals 42,34 i to właśnie serum. Ono kosztuje w cenie regularnej 166 zł. Cena katalogowa to 83 zł, a złotych. Bardzo polecam Wam witaminę w kapsułkach. 20% witaminę C, czyli dokładnie kwas askorbinowy. O, i mamy tą silnie nawilżającą mgiełkę, którą Wam właśnie pokazywałam. W mojej pielęgnacji używam. Za 27,71 to jest moja cena. No nie wiem, jakby się wylogować, jakby to wyglądało, ale nic nie stoi na przeszkodzie, żeby zajrzeć tam i zobaczyć, jaka cena Wam się wyświetli, oczywiście po zalogowaniu. Peeling, no tego akurat nie stosuję, nie wiem, nie mogę nic o tym powiedzieć. Żel oczyszczający do twarzy Refresh będę dopiero używać. O, i tutaj jest ten mój ukochany olejek Novage Plus. Ampułki Novage Instant Peptydowe, masażer. I tu mamy linię Novage Skin Relief. Intensywnie odmładzający krem do rąk. I mamy serum modelujące do szyi i dekoltu właśnie. To jest to, co też Wam pokazywałam. Oprócz tego rewelacyjny krem Diamond Cellular zużyłam. To jest krem na dzień i na noc właściwie, bo to jest taki krem ogólny. Typowo na noc mam w takim wysokim, ale nie wiem, czy tu będzie, czy nie będzie, zobaczymy. Tu Wam pokażę taki. Też go kończę go jak widać. Bardzo lubię. W ogóle ta linia Diamond Cellular ma przepiękny zapach. Po prostu, no to jest zapach wysokopółkowy, to jest, no, drogi. Aż zobaczę, co tu jest teraz. Aktywny składnik rozjaśniający i drogocenny puder diamentowy, byś mogła cieszyć się promienną, jasną cerą pełną blasku. Słuchajcie, opis, pokaż więcej. Pozbądź się oznaku. Ja bym chciała wiedzieć, czym on pachnie. Po prostu, bo pachnie przepięknie. O, tutaj mamy zestaw. Ale to jest akurat z płynem micelarnym. Płynów nie używam.
Jak używać składniki? O, ekstrakt z białych trufli. No być może to tak pachnie. Jest super w ogóle. Następnie mamy też coś z Wellosophy, czyli żel oczyszczający, serum, cudowne serum z linii Wellosophy. Odżywcza maseczka na noc, śpiąca królewna, kiedyś miałam, bardzo fajna. No i ujędrniający krem na dzień, SPF 20, nie używam z SPF-ami kremów na dzień, bo nie lubię. Wybieram te bez SPF-ów. I tu właśnie z tej linii Novage Plus jest coś takiego, że można sobie wybrać. Ja Wam zaraz pokażę. Tylko dojdziemy do końca. Krem pod oczy, no i dalej, dalej. I seria właśnie Even Out. To serum jest świetne. To jest jak mleczko. Teraz używam. Tu mamy dwa kremy. Na dzień i na noc. I dalej Pure Skin. No i dalej już takie oto rzeczy. I to by było na tyle z tego przeglądu. Tu jest cała galeria i link do całej tej galerii będziecie mieli w opisie filmu. Novage Plus mamy z SPF-em 30 na dzień. Odnawiające serum, multiregenerujący krem na noc. Tu mamy cały zestaw, tu dalej mamy z tej linii wszystko z linii Novage. I tutaj mamy multiaktywny, bogaty krem przeciwstarzeniowy na dzień. I ten jest bez SPF-u. I ten również jest bez SPF-u. Możecie wybrać sobie z SPF-em lub bez. Proszę bardzo, tu jest jeszcze na noc, na noc. Chyba ten sam jest, może podwójnie jakoś wstawili. Tutaj mamy na dzień, na dzień i zestawy. Takie ceny. Dalej zestawy i pojedyncze produkty i próbeczki. Oczywiście można sobie zamówić próbeczki. Koncentrat retinolu. I dalej coś tu mamy niedostępne, albo mi się nie wczytało. Mamy olejek, żel oczyszczający. Wkrótce, wkrótce, dobrze i koniec. Także to by było na tyle. Taki krótki przegląd zamówienia i oferty. Oferta naprawdę świetna. Jest jeszcze jedna oferta do 12 kwietnia ważna, chyba że przedłużą, może tak się zdarzyć, tak jak właśnie przedłużyli teraz. Mianowicie dostawa od 100 zł wartości koszyka zamówienia, mamy ją darmową, także świetnie można zamawiać za 100 zł i już nie płacimy, nie musimy wybierać, nie płacimy za dostawę i nie musimy wybierać produktu zwalniającego z dostawy, z opłaty za dostawę. Nie umiem nagrywać, słuchajcie, Nie nagrywałam, odpoczęłam od tego nagrywania po prostu i nie umiem nagrywać. No dlatego już będę kończyć. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Proszę o lajki pod filmem, subskrypcję kanału i włączenie dzwoneczków. Żegnam się z Wami, życząc Wam wszystkiego dobrego, co Was spotka. Do następnego. Hej, pa, pa.